Dzień dobry. Dziś poranek zaczniemy od szybkiego rozruszania się. Usiądź wygodnie na macie czy dywanie. I na razie zamknij oczy. Pomyśl nad intencją tego dnia. Jak się chcesz czuć po tej praktyce? Czy masz dzisiaj dużo rzeczy do załatwienia? Czy wręcz przeciwnie? Totalne luzy. A właśnie może potrzebujesz znaleźć chwilową równowagę. Teraz zacznij krążenia głową. Powolne ruchy w prawą stronę. Pełne krążenia.
I just can't tell you how
A potem w lewą stronę.
for every American, this has to be the proudest day of our lives. And for people all over the world, I am sure they too
Rozgrzejemy sobie teraz troszeczkę kręgosłup.
in recognizing what an immense feat this is.
Zróbmy krążenia całym tułowiem.
The heavens
Najpierw w jedną stronę.
world. And as you from the sea of tranquility,
Głębokie ruchy. Pochyl się mocno do przodu, mocno wygnij się w plecach do tyłu.
tranquility to earth.
Poczuj ten ruch. A teraz w drugą stronę.
In the whole history of man, all the people on this earth,
Chcemy powiedzieć halo, bierzemy się za ten cudowny dzień. Także drogi kręgosłupie, drogie kochane ciałko, ruszamy się. Zatrzymaj się w centrum i na wdechu unieś ręce do góry. Przeciągnij się i zapleć dłonie w koszyczek. Zróbmy wariację krowy kota. Wdech, ręce do góry. Na wydechu odwracamy dłonie i wypychamy je przed siebie, jednocześnie przybliżając brodę do klatki piersiowej. Odwrócę się do Was na chwilę bokiem i tak kilka razy. Wdech
and their curiosity and with the vision for the future.
i wydech.
Honor for us to be able to participate here today.
Wydech. Ręce do góry, wdech.
And I look forward, all of us look forward to seeing you on the Hornet on Thursday.
I zatrzymaj się na wydechu z rękami w górze i na wydechu zejdź na swój lewy bok. Ciągnij mocno dłoń do boku. Pilnuj, żeby pośladek nie odrywał się od maty. Wyciągnij ten bok.
Na wdechu wejdź do centrum, ręce do góry i na wydechu zmiana strony. Otwieraj klatkę piersiową. Nie zapadaj się do przodu. Pamiętaj, nie musisz schodzić na przedramię. Nic na siłę. To jest czas, żeby się rozruszać, a nie walczyć ze sobą. Teraz, uwaga, zrobimy małe flow. Na wdechu ręce do góry, na wydechu schodzimy na lewy bok i od razu prawa ręka ciągnie nas po ziemi na prawą stronę do drugiego boku. I tak bujamy się parę razy. Z lewej na prawą, z prawej na lewą. Dobrze, zatrzymajmy się. Na wdechu idziemy do centrum i na wydechu klasyczna krowa kot. Zmieńmy pozycję. Wdech kot, wydech krowa. Wklęsłe plecy. Wygięte plecy. Wdech kot i na wydechu krowa. Zatrzymajmy się w krowie na 3, 2, 1. Wdech kot. Zostańmy na 3, 2, 1. Zostańmy w klęku podpartym. Wyciągnijmy prawą rękę do góry. Aktywna ręka, aktywna dłoń. Przeciągnijmy się. Następnie opuść rękę i wsuń ją pod lewy bark. Kładąc się na macie, wyciągnij lewą rękę nad głowę lub zostań w podparciu. Rozciągnijmy nasz bark, kręgosłup. Trzymaj biodra wysoko. Nie opuszczaj ich do pięt. Taki zmodyfikowany szczeniaczek. Jeszcze 3, 2, 1. Na wdechu cofnij lewą rękę na wysokość barku i unieś się, wyciągając prawą rękę jeszcze raz do góry. Wydech, klęk podparty, wdech, lewa ręka do góry, przeciągamy się i na wydechu przewlekamy ją pod prawym barkiem. Jak jesteśmy w wygodnym skręcie, możemy wyciągnąć prawą rękę za głowę i zostaniemy tu na chwilę. Biodra wysoko.
Look forward to that very much, sir.
Oddychamy sobie swobodnie. Bierzemy wdech i wychodzimy z pozycji jeszcze raz, wyciągając lewą rękę ku górze. Wracamy do klęku podpartego. Podwijmy palce stóp i teraz, angażując mięśnie głębokie brzucha, podnieśmy minimalnie kolana nad matę na 5, 4, 3, 2, 1. Pięknie. Wycofajmy prawą nogę daleko do tyłu i zacznij delikatnie napierać na swoją piętę, tak jakbyśmy chcieli ją położyć na macie. Zamieńmy strony, rozciągnijmy trochę nogi, obudzimy je troszeczkę. Dobrze. Jeszcze chwileczkę. Na wdechu wejdźmy sobie do klęku podpartego, a na wydechu wyjdź do psa z głową w dół. No i dzień dobry w naszym pierwszym psie. Jeśli czujesz, że potrzebujesz, pospaceruj chwilkę.
For every American, this has to be the proudest day of our lives.
Jeżeli nie, rozciągaj sobie
I am sure they too
kręgosłup, nogi w miejscu.
what an immense feat.
Wydłuż kręgosłup.
Because of what you have done, the heavens have become a part of man's
Zatrzymaj się
And as you talk to us from the
i na wdechu zejdź do planka. Ale od razu wracasz do psa na wydechu. Lecimy we flow.
and tranquility to
Wyobraź sobie, że twoje plecy to fala.
one priceless moment in the whole history of man,
Delikatny ruch.
people on this earth are truly one. One in their
Pies z głową w dół
and one prayers that
i plank. Lecimy fala do góry. Jeszcze 2, 1
great honor and privilege for us to be here presenting
i czaturanga. Wdech, pies z głową do góry, zatrzymaj się. Angażuj mięśnie.
and with interest and
Ramiona daleko od uszu. Wydech, pies z głową w dół.
vision for the future.
Małymi kroczkami idź na początek maty.
Able to participate here today.
Wdech, proste plecy.
And thank you very much, and I look forward, to seeing you Thursday.
Wydech, skłoń. Zostańmy tutaj.
Połóż brzuch na udach. Możesz spleść ręce, złapać się za łokcie i troszeczkę się pobujamy. Na prawo, na lewo. Jeżeli nogi ciągną, to zegnij je w kolanach. Umieść dłonie na macie i na wdechu roluj ciało do góry. Przeciągnij się. Opuść dłonie do klatki. No to co? Lecimy dalej? Na wdechu ręce do góry, wydech skłon. Wdech, proste plecy. Wydech, przejście plank. Chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Od razu prawa noga między dłonie. Wdech, ręce do sufitu lub do nieba. Wysoki wykrok. Łapiemy równowagę. Pięknie. Zostaniemy tu na chwilę. Silne nogi, mocne plecy, aktywne dłonie. Jeszcze 3, 2, 1. Opuść dłonie na matę. Wydech. Wycofaj nogę do psa z głową w dół. Od razu lewa noga między dłonie i na wdechu ręce góra. Budzimy jeszcze bardziej nasze ciało. Angażuj ręce. Dłonie aktywne. Nie zapadamy się w biodrach. Nogi silne. Jeszcze chwilka. I opuść dłonie na matę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, krok między dłonie. Proste plecy, skłon, wydech. Wdech, rolujemy się do góry, przeciągamy się. Dłonie opuszczamy do klatki. Rozgrzejmy jeszcze bardziej ciało. Strzelmy sobie jeszcze jedną winiackę. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon. Wdech, proste plecy. Wydech. Duży krok do tyłu, plank i chaturanga. Wdech, pies z głową do góry. Na wydechu pies z głową w dół. Zostańmy tu chwilę. Możesz kilka razy ugiąć kolana, przejść się. I teraz uwaga, lecimy we flow. Unieś prawe kolano do klatki i od razu spróbuj dotknąć kolanem prawy łokieć. Wdech, wycofaj prostą nogę do sufitu lub nieba. Wydech, kolano środek. Wdech, noga góra. Wydech, kolano lewy łokieć. Wdech, góra. Jeszcze raz. Kolano prawy łokieć. Góra. Kolano środek. Góra.
Kolano, lewy łokieć, góra. Jeszcze raz wydech łokieć, wdech, noga góra. Wydech środek, wdech góra. Wydech łokieć, wdech góra. Uwaga, na wydechu stopa między dłonie. Opuść lewe kolano na matę. Wdech, ręce do góry, niski wykrok. Aktywne biodra, plecy proste. Łapiemy oddech. Aktywne dłonie. Patrzymy przed siebie. I teraz opuść dłonie na matę, podwiń palce lewej stopy i wejdź do psa z głową w dół. Lecimy drugą stronę. Unieś lewe kolano do klatki piersiowej, znowu kolano, lewy łokieć, noga do nieba. Kolano, środek, wdech, noga do góry. Kolano, prawy łokieć, wdech, noga do góry. Jeszcze dwa razy. Dasz radę. Świetnie ci idzie. Ostatni raz. Pracuj z oddechem. Cudnie. Noga do góry i na wydechu między dłonie. Kolano na matę. Ręce do góry. Niski wykrok. Mamy to. Złap oddech. Uspokój go troszeczkę, jeżeli przyspieszył. Jeszcze chwileczkę. I opuść dłonie na matę. Podwiń palce prawej stopy i wycofaj lewą nogę do psa z głową w dół. Zróbmy winiaskę, plank, chaturanga, pies z głową w górę, pies z głową w dół. Pięknie. I usiądźmy sobie na macie. Stopy dajmy szerzej niż mata i poprzekręcajmy je na chwilę na boki. Raz prawa strona, raz lewa. Nie śpieszymy się.
W swoim tempie. No dobrze, moi mili. Otwórzmy sobie jeszcze bardziej biodra, bo to tu się głównie kumulują emocje. Także wyprostuj sobie nogi, usiądź wygodnie, a następnie podciągnij lewą nogę do klatki piersiowej. Teraz delikatnym ruchem pomóż sobie rękoma i ułóż stopę w zgięciu prawej ręki. Podnieś nogę do klatki, przytul jak dziecko w kołysce i próbujemy nogą pomachać na prawo i na lewo. Łatwiejszy wariant, chwyć prawą dłonią podeszwę stopy. Lewa stabilizuje przy kolanie i również delikatnie bujaj na boki. Wybierz swój wariant. Jeszcze chwilkę. Delikatnie z czułością. Następnie odłóż ugiętą nogę na prawe udo. Uginając prawą nogę, przyciągnij lewą nogę do klatki piersiowej. Poczuj, jak delikatnie rozciągają się mięśnie. Oczywiście rób to we własnym zakresie. To nogą kontrolujesz, jak bardzo rozciągasz. No dobrze, wyprostuj nogi, rozplątaj się i zrobimy to samo na drugą stronę. Ułóż prawą stopę w zgięciu lewej ręki i teraz delikatnie kołysamy na prawo i na lewo. Staraj się utrzymać proste plecy.
Because of what you have done, the heavens have become
Oczywiście możesz przechwycić stopę dłonią.
And as you talk to us from the sea of tranquility,
Wybierz to, co Ci dziś pasuje.
redouble our efforts to bring peace and tranquility to earth.
Cudownie.
For one priceless moment in the whole history of man, all the people on this earth are truly
Teraz odłóż nogę na lewym udzie,
and one in our
zegnij lewe kolano i utrzymując proste plecy, przeciągnij we własnym zakresie nogi do klatki piersiowej.
It's a great honor and privilege for us to be representing not only the United States, but
Delikatnie. Pamiętaj, to jest Twoja praktyka, Twój czas.
peace of all nations.
Nie musi być wszystko idealnie, bo kto powiedział, co jest idealne. Powoli rozplątajmy się i połóżmy się na plecach. Zamknij oczy. Podciągnij kolana jeszcze na chwilę do klatki i pobujaj się na boki. Rozmasuj kręgosłup. No i teraz zostaje nam już tylko relaks końcowy. Shavasana. Pozwól, by oddech był naturalny. Niech ciało wchłonie efekt praktyki. Zauważ, jak się teraz czujesz. Fizycznie, mentalnie, energetycznie. Z każdym wdechem poczuj świeżość nowego dnia, nowego początku. Możesz tu zostać, ale jeśli dzień wzywa, zacznij poruszać pomalutku palcami. Przeciągnij się. Przewróć się na bok i usiądź ze mną jeszcze na chwilę.
This has to be the proudest day of our lives. And for people all over the world, I am sure they too join
Weź głęboki wdech i unieś ręce do góry. Na wydechu umieść je na wysokości serca. Uśmiechnij się do siebie, do dnia, który wzywa. Życzę Ci dzisiaj pięknego dnia. Powodzenia, niech będzie tylko lepiej. I dziękuję, że mogłam Ci towarzyszyć. Namaste.
In the whole history of man, all the people on this earth are truly one. One in their pride in what you have done, and one in our prayers that you will return safely.